Mam wrażenie, że się przeniosłam do innej rzeczywistości, w której Jurek nagle jest pierwszy. <laughs> Gdzie się tylko da. No, no. Gdzie ja żyję? Czy to jeszcze ten świat? Halo Ziemia. Niko w ogóle. <laughs> Czy to jakieś opony budżetowe były, czy what the fuck? Jeżdżą jak pijani. <laughs> Hejka! Już za chwilkę. Kwalifikacje do wyścigu o Grand Prix Kataru. Hej, sexy mechanic. Jesteśmy po sprincie, w którym Lando Norris na samym końcu, dosłownie na ostatnich, nie wiem, 5 metrach, oddał swoje zwycięstwo Oskarkowi. Ja mam teraz naprawdę ogromny dylemat, ponieważ chciałabym oglądać Oskarka na pierwszych miejscach i chciałabym oglądać, jak Oskarek wygrywa, ale to nie był taki clean win. <laughs> Clean win. I co my teraz z tym zrobimy? Nie wiem, co mam myśleć. Jestem rozdarta wewnętrznie, ponieważ chciałabym się cieszyć, ale jak to się odbywa w taki sposób, chyba nie potrafię. Lando wykręcił pierwszy czas, a Maxi kończy kółeczko i wyprzedził go o 0,3 sekundy. Może Maxiowi zaczęło się chcieć? Maxowi Verstappenowi jako kierowcy F1 ogólnie, po prostu powinno zależeć, ja przynajmniej tak uważam, zawsze na wygranej. No on powinien chcieć wygrywać non-stop. Luisek jedzie, ale jedzie wolniej. Czwarty czas dopiero. Wróciliśmy do ciężkich czasów. No Boże. Fernando trzeci. To na pewno nie jest pomyłka. Lance Stroll na piątym miejscu to jest pomyłka, ale Fernando trzeci. Chciałam zwrócić uwagę na przebłyski geniuszu Pierre'a Gasly'ego ostatnio. No może nie geniuszu, ale przebłyski umiejętności i przebłyski możliwości. Ostatnio ciągle w pierwszej dziesiątce. To są niesamowite wyniki. Oni powinni upiec mu tort. Luisek póki co szósty, a za nim siódmy Max Verstappen? To niemożliwe jest, ale widzę to na moje oczy. W ogóle Lewis powiedział w wywiadzie. Powiedział to Lewis Hamilton, że on nie umie po prostu tak szybko jechać jak ten Jurek. Lewis Hamilton. Nie chcę słyszeć głoszenia takich pierdół. Tutaj ściany są bardzo daleko od limitów toru. Ja cię bardzo proszę, Franek. Nie rób nam tego. Esteban Ocon, bye bye. Franco Colapinto, bye bye. Uuu! Uwaga! Sergio Checo Perez jest na 8. miejscu, więc najprawdopodobniej przejdzie do Q2. Sergio Checo Perez, you did it. Amazing, you're doing great, sweetie. Lewisek jest safe. Max Verstappen jest safe, ale na dziwnym 5. miejscu. Fernando is safe. Super.
Za tydzień jest ostatni wyścig tego sezonu. Pierre Gasly, szósty czas. Lewis Hamilton, dziewiąty czas. Alpine, czym się dopingujecie? Proszę przeprowadzić testy antydopingowe. Ferrari w ten weekend tempa to jest jak kot napłakał. Zależy nam na mistrzostwie świata w klasyfikacji konstruktorów. No halo! Takimi wynikami nie zdobędziemy. Oskarek uzyskał drugi czas i McLareny prezentują się tutaj bardzo dobrze. Wyśmienicie nawet, powiedziałabym. Jeżeli już będzie jakakolwiek kara, to kara pieniężna. Ostatnio kierowcy w ogóle spruli się do FIA o informację, gdzież to podziewają się pieniążki z kar finansowych. Gdzie one są lokowane. Odpowiedzi nie otrzymali, z tego co wiem. George Russell. Nie podoba mi się. Lewis dziewiąty. Nie podoba mi się. Lewis! Dobra. Poprawił się. Jest piąty, nie odpadniemy. Nowy rekord toru! Nowy rekord tego toru! Brawo, Maxi, kolejny rekord w twojej kolekcji. Gratuluję serdecznie. Mam wrażenie, że się przeniosłam do innej rzeczywistości, w której Jurek nagle jest pierwszy. <laughs> Gdzie się tylko da. No. Gdzie ja żyję? Czy to jeszcze ten świat? Halo Ziemia. Fernando ma skasowany czas. Na ten moment jest ostatni, czyli 10. Ja już chcę przestać to mówić. Fernando jest ostatni. Nie, proszę nie. Ale się toczy po tym torze ten Fernando. Dlaczego nie jedziemy szybko? Jeżeli maszyneria nie pozwala, to nie jestem zła. Ale ogólnie to jestem. Pojedziemy sobie z Carlosem. Jest to jego przedostatni wyścig w barwach Ferrari. Trzeba będzie zrobić downgrade i to mocny. I przenieść się do garażu Williamsa. Co te Ferrari jadą na żółto oba? No chyba się nie poprawią. Karolek trzeci, Carlos piąty. I co jeszcze? I Oskarek i Lando wyprzedzili właśnie Karolka w Ferrari. Pole position Max Verstappen. Lewis szósty. Dobra, pa, do jutra. Mamy wyścig w końcu. Maxi Verstappen ma karę, więc startuje drugi, jednak nie pierwszy. Teraz kibicujemy Maxiowi. Jazda! Max Verstappen, proszę cię! Maxi, dawaj po wewnętrznej! Max sobie nie da. I mamy żółtą flagę. Zajebiście, Max Verstappen, jak ja się cieszę! Dziękuję ci, że tego Jurka wyprzedziłeś. Franco Colapinto, coś się stało. <laughs> Biedni ludzie w Williamsie. Safety car! Co to ma być?
Niko w ogóle. <laughs> Ja przepraszam. Czy to jakieś opony budżetowe były, czy what the fuck? Najlepsze jest to, że oni cały czas jadą, a my nie wiemy, co się stało, bo po co? Nie będzie powtórki. Realizacja Formuła 1. Wake up! Czyżby to wcale nie była wina Franco Colapinto? Muszę odszczekać. To odszczekuję. Kto spowodował ten wypadek? Proszę powiedzieć. Natychmiast. Zajebiste te graficzki robią, co? Realizacja wyścigu. Ale powtórkę pokazać od razu to nie łaska. Biedne oponki. Zimno im, to stygną. A go jeżdżą jak pijani. <laughs> Nareszcie safety car. Nareszcie. Dziękuję, że zjeżdżasz. Dajesz, Maxi Verstappen, poszczuj troszkę. Już. Oskarek! Brawo, pięknie. Znowu żółta flaga. Już zielono. Dobra. Zwolnienie blokady nastąpiło. No further investigation? Odpuszczają sobie ten incydent w takim razie. Nikt nie jest winny, no i nikt nie dostanie kary. Okej, that's fair w sumie. Czyli Liam Lawson i Fernando też się rozwalili na samym starcie. Ale dali radę oboje, jedziemy dalej.
And the speed on the straight is worrying.
Spoko, Fernando, wytrzymaj. Hold on. Już za parę miesięcy będziesz miał Adriana Newey'a. Będziesz mógł odetchnąć oddechem spokoju. Miejmy nadzieję. Przewaga Maxa Verstappena się zwiększa. No nie wiem, czy Lando jest go w stanie dojechać. Większą nadzieję jednak miałabym na to, aby Oskarek dojechał Jurka. I wtedy byłby idealny scenariusz.
I cannot believe it, man. 2 years with the same problem on the straights.
Fernando lost it! A ja sobie tak myślałam przy tym poprzednim komunikacie od Fernando, że on się zawsze tak wypowiada pięknie, takim pięknym językiem i praktycznie nigdy nie klnie. On już ma dosyć. Jak słyszę takie słownictwo od Fernando, ja w szoku. Co zrobiłeś, Lewis? Serio? To jest żart? Co jest Lewisowi? Ale co mu się wydarzyło? To nie jest, że on się źle ustawił, bo no dobra, naprawdę czasem się może zdarzyć, no raz na 100, ale że on ruszył faktycznie? Straszne rzeczy tu się dzieją. Liam też 10 sekund kary za swój incydencik.
W sumie się zgadzam. Jest kara dla Lewiska za ten false start. 5 sekund. Ale mają ręce pełne roboty w tej kontroli wyścigu. Incydent, incydent, incydent.
How slow we compare to the others?
So front runners are mid 25s.
Mid 25s. The second.
On w szoku w ogóle, naprawdę? Naprawdę tak szybko? Może faktycznie już nie umie. Boże, żeby Lewisek w jakąś depresję nie popadł. Bo tak źle to chyba nie było. I te wypowiedzi w ogóle Lewisek ciągle tylko o tym, że on nie jest szybki. Dwa razy to powiedział w ten weekend. Toto z kolei twierdzi, że nie, że to jest wina samochodu i że ten akurat samochód przy jego stylu jazdy jemu nie pasuje. No i jakby co oni mogą zrobić? Został im jeden wyścig. Jeszcze tylko raz się Totuś będzie musiał tłumaczyć. Pit stop? Tak. 7 sekund. I wyjedzie za Lewisem. Za wszystkimi w ogóle. Cudownie. Dziękuję. Dziękuję, Mercedes, I love you. Jurek bardzo by chciał Fernando wyprzedzić, a ja bardzo bym chciała zobaczyć jakiś pokaz obrony ze strony Fernando. Jurek, uspokój się, uspokój się. Ale to jest specjalnie ta telenowela, że pokazują takie fejle. A może to wina auta? Co tu jest grane w ogóle? Typowy pokaz papudrastwa, nic więcej. Lewisowi pierdalła opona. Co za cyrk! Przeciągali, przeciągali i przeciągnęli. Bardzo proszę. On będzie ostatni. Zanim on zjedzie do tego boksu i wyjedzie, jeszcze tą karę musi ogarnąć. Ciekawe, czy w ogóle da radę wyjechać na tym swoim rozwalonym aucie. Jezu! Carlosowi też pierdalła opona. Kiedy oni do tego pitlane się dokulają? Serio? No ekipa jak od taczki. I jeszcze safety car, the fuck? Aha, no tak, no przecież jest brudno. Lusterko trzeba posprzątać Williamsa. To jest wyjedzie ostatni. No gdzieś tak. Dawno nie było takiego czegoś, że za safety carem musieli zjechać do pit lane. Pokaz robią teraz. Safety car is ending. Thank God. O, ten drugi safety car to już był ostatni. Please. No Maxi, za zakrętu. Za zakrętu kawałeczek. Tak. O! O!
Teraz dopiero wstrzymałam oddech. Znowu żółta flaga, no the fuck. Zatrzymało mu się w ogóle to auto. Ile pojechaliśmy? Pół okrążenia, Niko, nie, Niko w ścianie. Ej, to jest Brazylia 2. No kuźwa! Dopiero zjechał tym safety carem. Wykrakałam, ale teraz to już tak typowo. O, ten drugi safety car to już był ostatni. <laughs> No jednak nie. Do lasu go wywożą. Ciekawe, czy na wywiadach go zobaczymy, bo już do lasu go wywożą. Dobra, Maxi, restart 2. Pięknie. Lewis w ogóle 14, nie ma o czym rozmawiać. Lando. Kara? Jeszcze stop and go musi zjechać. Za to, że za szybko jechał. A była żółta flaga. Taka najgorsza kara, jaką sobie można wyobrazić. Do lochów. Wyjechał ostatni. Lewis musi sobie przejechać przez pit lane, zrobić wycieczkę, bo też za szybko jechał jednak na tym wjeździe do pit lane. Zajebiście. Ciekawe, czy wyjedzie ostatni. Zjeżdżamy na wycieczkę.
Retire the car.
Negative.
Wyjechał ostatni. On już nie chce. On już ma dość. Let's retire the car. Cześć, jak czapeczka, pa, ja już nie jeżdżę. Mam dość. Ja mam dość. Czy jednak to jest dla mnie za dużo? Dajesz, Valtteri! Po jeden punkcik. Pierwszy w tym sezonie. Dał radę! Ale Lando wepchnie się na trzeciego zaraz. Mieli wycofać Lewisowi auto, a nie wycofali. Ja czekam na wyjaśnienia. Russell? Safety car infringement? Kolejny incydent? Pewnie dostanie jakąś karę. Ale mi szybko zleciało. Maxi, no w sumie nie zwracałam uwagi przez cały ten wyścig, no bo tak prowadził jak w poprzednim sezonie, czyli cały czas bardzo ładnie. Drugie zwycięstwo Maxa Verstappena na tym torze, czyli ma 66,6% zwycięstw, bo tylko 3 wyścigi do tej pory były. 2 wygrał Maxi, łącznie z tym, a jeden wygrał Lewis.
Simply lovely, guys. <laughs> Yes, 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 yes.
Ten jak się cieszy.
Simply a lovely evening again.
Jeszcze kara dla Jurka. 5 sekund. Rychło w czas. Za tydzień. Niestety ostatni, ale jeszcze do mnie nie dociera. Ciekawe, czy Maxi znowu wygra. Co z tą klasyfikacją konstruktorów, bo tego nie wiemy cały czas. Za tydzień Abu Dhabi. A później kto to wie. Bye!